Witam kochani, chyba to będą ostatnie zakupy już świąteczne, mam nadzieję, <laughs> że ostatnie. Takie, że tak powiem, wiecie co, no ostatnie zakupy, jeszcze buraczka, jeszcze to, jeszcze siamto, musztardy, dwie trzeba kupić, ser do sernika, wszystko do sernika, także omawiamy, <laughs> co kupiliśmy na koniec. Żeby nie zapomnieć, to wydaliśmy 62,19, do tego jest jeszcze 10 kilo mąki, ale to pokażę osobno, bo już nie będę tutaj nosić mąki. Kiepski rachunek, ale może nawet nie będę. Aha, czyli pierwsza pozycja to jest 10 kilo mąki <laughs> po 39 centów za kilogram, czyli 3,90 za 10 kilo. Mamy 10 kilo mąki, cała zgrzewka kupiona. Jak widzicie, jak jest mąka, to jest chleb w domu, bo mąż upiecze, także nie ma, że tak powiem, biedy, jak jest mąka w domu. Kolejna pozycja to są moje ukochane dwa razy lody marcepanowe. Z Mövenpick kupiliśmy. Udało się, było, ponieważ nie są w promocji, więc cała lodówka była i tylko dwie sztuki tych zimowych. Zimowe pewnie będą latem w sprzedaży. Chowam już od razu do zamrażarki, bo niech na święta zostaną. <laughs> To lody marcepanowe bez promocji są po 3,29. Dwie sztuki kupiłam. Następnie litr oleju 1,49. To, co Wam mówiliśmy, olej zdrożał, bo jak myśmy tu przyjechali, to chyba 99 centów kosztował. Także no sporo zdrożał, bo 50%. To jest jeden z nielicznych produktów, bo mąka 39 centów, a nie pamiętam, chyba 35 centów kosztowała, jak przyjechaliśmy, jakoś tak, więc nie jest to różnica duża. Cukier jest po 79 centów, a jak przyjechaliśmy, to chyba po 59 centów był. No takie są drobne różnice. Dobrze, teraz mamy dwa razy mleko laktozę frei 1,5%, 99 centów. Proszę bardzo, jest mleko. Jestem szczęśliwa, kawusia będzie świąteczna. 8 razy twaróg do sernika, 55 centów kosztuje. Jest 40%, 8 sztuk, musicie mi uwierzyć. Tylko z tego twarogu robię serniki. To jest po 250 gramów, także jest 2 kilo, ja z 2 kilo na naszą rodzinę muszę robić. Na nowy rok będę pewnie kolejny <laughs> robić sernik. Także mamy to.
Kolejna pozycja, pomidory pasteryzowane, 55 centów, gdzie mamy pół kilograma. Nie mam. <laughs> Nie mam pomidorów, zaginęły bez wieści. Są. To są te. O. Też już osoby, które stale oglądają, pamiętają. To są mega gęste do ryby po grecku. Będą jak sam znalazł, jak najlepsze. O. Nie będę kombinować jak, ale będą najlepsze. Mamy to. Śliwki kupiłam 2,69, suszone śliwki. Słuchajcie, bo będziemy do kaczki do nadzienia dodawać. I od razu Wam mówię, ja kupuję takie śliwki, tu jest pół kilograma. To są z Edeki, nie wiem jakie są z Rewe, natomiast no naprawdę nie pamiętam. Natomiast chciałam się poprawić, mówię, że rok temu nam zamknęli Rewe. Nie, ja w styczniu 11 miesięcy temu zaczęłam nagrywać zakupy i Rewe było otwarte, oni jakoś na wiosnę nam zamknęli Rewe, także przepraszam <laughs> za głupotki, ale no w tej chwili nie mamy Rewe i ja kupuję, one są bardzo miękkie, wysuszone, a miękkie. To jest właśnie fajne w niemieckich suszonych, że suszone, miękkie, bo w Polsce czasami jak kupowałam w dawnych czasach, to suszone to musiały być po prostu jak drewno takie twarde, a te są suszone i miękkie i bardzo takie aromatyczne są, fajne, nadają smak, jak daję do farszu, do kaczki. To mamy, się nagadałam. Kolejno dwa razy ten twarożek waniliowy z Edeki mi się udało kupić po pół kilograma i on jest po 99 centów. Dwa razy majonez sałatkowy, też z Edeki najbardziej lubimy. Po pół mililitra, <laughs> 500 mililitrów po pół litra, to jest, często są na gramy, a to akurat zaskoczyło mnie na mililitry. Dwa razy musztarda po 29 centów. 29 centów to jest ta najtańsza. I ostatnio kupiliśmy w Kauflandzie. No bo już jak byliśmy w Kauflandzie, a akurat nam się kończyła musztarda, no to mówimy weźmiemy. I co się okazało? Ja myślałam, że to jest wszystko to średnio ostra. Jak widzicie, Mittel, ja już nie widzę.
Scharf chyba powinno być napisane, ale czy... O, widzę. Tak, Mittelscharf, czyli średnio ostra. I słuchajcie, i myślałam, że ona ma identyczny smak. Okazało się, że ta z Kauflandu to jest 100 razy bardziej ostra niż ta z Edeki. Mój mąż zasmakował w tamtej, ja jednak wolę tą mniej ostrą i z Edeki dokupiliśmy. A tego może iść dużo. Znaczy my przewidujemy, że pójdzie dużo, ale pójdzie pewnie jak zwykle niedużo. Mamy musztardę. Trzy serki takie wiejskie, bo mąż stwierdził, że będzie miał dosyć tego jedzenia świątecznego i on chce zwykłego serka takiego. Tutaj ktoś mi kiedyś podpowiedział, że w Polsce to się nazywa serek wiejski. On jest taki ten ziarnisty. I tu jest 200 gramów w jednym serku. W jednym opakowaniu. I one są te serki po 69 centów. 6 razy masło dokupiliśmy jeszcze. Tak jak Wam mówiłam, normalna cena chyba jest 2,59. W tej chwili są w dużej promocji 1,39. Także wczoraj kupiliśmy 6 sztuk, dzisiaj kupiliśmy 6 sztuk. Tam jeszcze troszeczkę mamy zapasu z poprzedniego razu i no. I my zamrażamy i po prostu sobie wyjmujemy, jak jest po 1,19, 1,39, najpyszniejsze masło na świecie, 250 gramów zaznaczę, to my je wyjmujemy i kupujemy. Jeszcze Wam pokażę, że jest na pewno 250 gramów. O, proszę bardzo. Warto zapamiętać firmę, mówię, najlepsze na świecie masło, lepszego się nie znajdzie. To mamy masło. Jak sernik, to i herbatniki do sernika. 1,19. Czy do szarlotki, czy do... Jak robię kruche ciasto, to biorę 300 gramów tego masła, które przed chwilą widzieliście, i paczkę takich herbatników. Herbatniki kruszę na miazgę. Masło mieszam z tą miazgą i mam kruche ciasto. Taka jestem leniwiec, baba. <laughs> Szybko, ale smacznie jest. Nawet nie muszę dodawać nic waniliowego, bo te ciastka są i maślane, i waniliowe. One jak przyjechaliśmy kosztowały 99 centów. Teraz są 1,19. Rodzynki sułtańskie 1,69, ale ja wzięłam duże opakowanie, proszę bardzo, pół kilograma.
Zawsze biorę mniejsze, tam jest 200 bądź 250 gramów i kosztuje 99 centów. Natomiast ponieważ będę i do kaczki, i do sernika, no to dzisiaj wzięłam pół kilograma i też zawsze Wam powtarzałam, bardzo miękkie są niemieckie rodzynki, zupełnie inne niż w Polsce. Być może w Polsce teraz już są inne. Nie było kiedyś takich fajnych w Polsce, jakie te są, jakie mi te smakują. Dwa razy buraki wzięliśmy. Też Wam już kilka razy mówiłam. Kupuję ugotowane buraki, może one nie wyglądają ładnie, natomiast są ugotowane. Jest to pół kilograma już gotowych buraków. Kupuję je z Edeki po 99 centów. Są w mojej takiej Edece, typowej Edece, a we franczyzie Edeki są po 1,79 za opakowanie i ciężko je tam kupić. I kupiłam dwa, bo jedne będą do ćwikły, jedno będą do śledzika, do tej pierzynki do śledzika. Także tak to wygląda. Następnie co my mamy? Takie wisienki kupiliśmy, zaraz też Wam pokażę. 1,29, gdzie one są? Tutaj są. O, widzicie, wisienki. Widać, widać. O, to są takie wiśnie. 1,29. Jak to w święta, takich rzeczy się sporo kupuje. Morele 1,89, 200 gramów. Niby jest napisane, że jest suszone, ale nawet przez to opakowanie czuję się, że one są bardzo, bardzo miękkie. Morele, jak to morele. Jajka po 1,59 i tutaj jest nieważne, czy kupujemy L-ki czy M-ki, jest stała cena. Tak jak Wam mówiłam, pan od jajek ma koronę, znaczy on już w tym tygodniu mu się powinna kończyć. No więc na razie nie kupujemy od niego jajek. Trzeba było niestety akurat aż na święta kupić takie normalne. A wiadomo, że jak u kogoś nie kupujemy stale, no to wiecie co, to nikt nam nie sprzeda, bo teraz kury dużo mniej jajek niosą, więc jest problem. Tu są jajka sklepowe, duże. No, sklepowe nie są złe. Jak przyjechaliśmy, to chyba 1,19 kosztowały, teraz kosztują 1,59. Oglądam takie filmiki fajne.
U Tomatinki, ona ma swoje kury, swoje jajka, bardzo fajnie łączy różne gatunki kur. Przepraszam, źle mówię. Przepraszam cię, Tomatinka. <laughs> Krzyżuję. Chodzi o jajka. Ma bardzo fajne jajka, takie jak my tutaj kupujemy od tego naszego jajcarza, różne kolorowe jajka, skorupki. I bardzo lubię te filmiki, są bardzo, bardzo fajne. I chciałam tylko się pochwalić, że u nas ze sklepu też są różne jajka. Są tutaj, widzę, trzy różowe, a już dwa to są takie wybitnie różowe. To jest różowe, nie wiem, czy na filmiku będzie widać, i to jest różowe. I też właśnie kupując mamy różne, różne kolory jajek. To kupiliśmy chyba trzy opakowania takich i jedne białych, natomiast nie chodzi mi o to, że kupiliśmy białe, bo do czegoś konkretnie użyjemy. Nie, po prostu szukaliśmy elki i kupiliśmy elki. Chodziło nam o to, żeby to były elki. To tak w kwestii jajek. Mamy jajka po 1,59. Dwa razy pizza 3,99, bo nasze dziecko na święta <laughs> też niech coś ma do jedzenia. To też nie będę się rozwodzić na temat tej pizzy. Są już co jakiś czas powtarzam dosyć dużo w filmikach, także naturalna pizza, ręcznie formowane ciasto i droga bardzo, ale warta swojej ceny. To znaczy, no tak, to jest najdroższa, nie ma droższej pizzy niż ta. To mamy pizzę. Hamburgerowe bułki XXL, 3 opakowania wzięliśmy, tu są po 4 hamburgery. Będziemy jeszcze nie wiem kiedy robić, czy przed świętami, może i przed świętami zobaczymy. Mamy mięsko, wołowinkę mieloną i będziemy robić właśnie takie typowe hamburgery w domu, burgery wołowe i do tego bułeczka musi być. To kupiliśmy, to są naprawdę olbrzymie te buły. I mamy, gdzie je mamy? Nie widzę, gdzie je mamy. Siup. Są 2,37, a za 12 bułek po 79 centów za jedno opakowanie. I serwetki takie ozdobne po 55 centów. Wydaje mi się, że to jest niska cena, bo ja pamiętam w Polsce jakieś olbrzymie ceny płaciłam. Kupiłam dwa kolory. To są w Polsce nazywany kolor taki ecru, taki beżowy, taki... Tu nie oddaję telefon tego koloru, bo on jest leciusieńko. Ten, tu widać, ja widzę przynajmniej w telefonie białe, że są bardziej, a one są bardziej kremowe, takie nawet może nie ecru, bo ecru jest za delikatny, to jest bardziej kremowy kolor.
I drugie to są takie bordowe, one ładnie będą mi się łączyły i to mamy po 30 sztuk, jest 30 serwetek trzywarstwowych i kosztują 55 centów. Wydaje mi się, że w stosunku do polskich serwetek to jest bardzo niska cena, bo w Polsce wiem, że te serwetki były bardzo, bardzo drogie. Nie chcę już przeginać, jaka była cena, ale były bardzo drogie. No i jeszcze są na opakowaniu tam sposoby, jak możemy sobie zwijać, żeby ładnie nam było. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam zdrowych, wesołych, radosnych świąt w gronie rodzinnych. Nie przejadajcie się, ale jedzcie, róbcie i jedzcie sobie pyszne jedzonka. I po naszemu tutaj Frohe Weihnachten. Do usłyszenia, pa pa!